Czołem. Dzisiaj znowu kolekcja Pana Marudy, czyli Splendor i Splendor Pojedynek. Ja nie mam dodatku do Splendoru, jakoś, nie wiem, za każdym razem wydałem kasę po prostu na coś innego. Fakt faktem, że dodatek do Splendoru jest drogi. Ale mam Splendor Pojedynek i szczerze mówiąc, on sprawił, bo ja znam dodatek do Splendoru, on sprawił, że nie chciało mi się sięgnąć po ten właśnie dodatek do mm, podstawowej wersji gry. E, może też dlatego, że ja najczęściej gram Splendor z moją żoną, więc gramy w dwie osoby. I w tym wypadku Splendor Pojedynek okazał się po prostu zbawienny, bo to jest właśnie wersja dwuosobowa podstawowego e, Splendoru. E, ja wiem, że Splendor to jest taka gra, która dzieli bardzo środowisko graczy i albo ją kochasz, albo nienawidzisz. Dla innych jest to zwykły pasjans, dla innych jest to taki interaktywny pasjans. Ja bardziej się skłaniam ku tej drugiej opcji, bo rzeczywiście, no, czym jest Splendor? Splendor jest zbieraniem kart, układaniem je przed sobą w konkretnych szeregach podzielonych na kolory, po to, aby zebrać z nich punkty. Same wykładane karty mają o tyle cel, że zmniejszają nam koszt zakupu kart wyższego szczebla, czy w ogóle kart z innych rodzajów. No i mamy podział na pięć kolorów, zbieramy żetony w tych pięciu kolorach, te żetony wydajemy po to, żeby zebrać te karty. Te karty nam na stałe obniżają koszt zakupu nowych kart. To wszystko. I jakby Splendor Pojedynek łamie pewne elementy, które mamy w Splendorze. To, co ja uwielbiam w samym Splendorze, to właśnie ten spokój taki, że to jest właśnie taki spokojny pasjans, gdzie ja sobie te karty wykładam, gdzie ja mm, muszę obserwować, co przeciwnik już ma, tak? Bo to też nie jest tak, że ja sobie tylko rzepkę skrobię i olewam, co mają przeciwnicy po, po lewej, po prawej. Nie, nie, nie. Jeżeli tak gramy, no to możemy bardzo łatwo przegrać, bo nas ktoś po prostu wysiuda. E, w przypadku kart, e, ja akurat mam tutaj te już zabezpieczone w koszulki, od, od kiedy tą mm, karciankę mam. Ja ją recenzowałem zresztą swego czasu, jak była jej premiera na moim blogu. Jezus Maria, to już było lata temu. E, no i mamy te, mamy taki tabun kart, mamy pięć kolorów żetonów i to mi bardzo lubię, że to są takie ciężkie, takie żetony jak do pokera. Strasznie, strasznie mi się podobają te żetony. E, mamy też złoto, tych żetonów jest mniej. No i mamy też mm, takie kafelki z możnowładcami, których możemy pozyskać, oraz oczywiście instrukcję, która jest bardzo, bardzo krótka. No i mamy te karty podzielone właśnie na e, trzy jakby talie, czyli mm, najprostsze do kupienia, tak? Najtańsze, które często nie dają punktów.
e, średniego szczebla i naj, najdroższego szczebla, tak? No i teraz, e, jeżeli ktoś nie zna Splendoru, no to właśnie mówię, zbieramy najpierw różnego rodzaju e, kolorowe sztony, aby za nie móc kupić karty. Tak, tu mamy koszt w sztonach e, danych rodzajów kart, tu mamy ewentualnie punktację, a tu nam pokazuje, jaki kolor na stałe daje nam profitu dana karta, tak? Na przykład e, biały, na przykład niebieski, czarny, tutaj akurat też się trafi niebieski. No i w tym momencie na przykład czy niższego szczebla, czy tego samego szczebla, no właściwie e, mamy mm, kolejne karty, które właściwie odejmujemy. Tak, na przykład jeżeli miałbym e, taką kolorystykę, to na przykład mam wszystkie karty, które leżą na stole do kupienia, o jedną czarną, dwie niebieskie taniej. Czyli na przykład w tym wypadku ta karta kosztowałaby mnie nie sześć niebieskich, a cztery niebieskie, tak? No oczywiście te cztery niebieskie musiałbym zdobyć albo z innych kart, albo e, z żetonów, ewentualnie ze złota, które zastępuje dowolny kolor. No jak widzicie, to jest, ja się zgadzam, to jest pasjans. To jest pasjans, bo te karty układamy przed sobą. Jednak to jest właśnie pasjans interaktywny, ponieważ mamy pulę kart, którą możemy dobrać, tak? Możemy zakupić. E, musimy patrzeć, co przeciwnik mm, nam rąbnął, ewentualnie możemy na coś się czaić, a ktoś nam e, ubiegnie. Możemy wziąć złoto i wziąć kartę na rękę, tylko możemy, musimy pamiętać, że mamy limit trzech kart na ręce. A więc jest tu już trochę kombinowania. Jednak w przypadku rozgrywek dwuosobowych, naprawdę to mówię z czystym sumieniem, Splendor Pojedynek miażdży, po prostu miażdży zwykły Splendor. Nawet jeżeli mamy go z dodatkiem. E, I robi to już samą ceną. E, w wersji sugerowanej Splendor Pojedynek kosztuje bodajże sto dziesięć złotych, a zwykły Splendor kosztuje sto trzydzieści, sto czterdzieści, jakoś tak. Przy czym w wersji dwuosobowej tu mamy znacznie więcej kombinowania. O wiele, o wiele więcej kombinowania. Dlaczego? Dlatego, że karty... Mechanika jest dalej jakby podstawowa ta sama. Czyli zbieram żetony po to, aby kupić karty, po to, aby obniżyły mi koszt zakupu kolejnych kart. To samo. Instrukcja również jest krótka. Ale właśnie, mamy tutaj takie szereg dużych ale, które sprawiają, że w mojej opinii Splendor Pojedynek przewyższa zwykły Splendor. Pierwsze ale to jest sam sposób zdobywania żetonów. Mamy tutaj mianowicie planszę. I teraz my będziemy te żetony układać tak, jak pokazują linie, czyli od środka takim ślimakiem, tak, takim zawijasem.
I możemy wziąć, tak jak w zwykłej wersji mogliśmy wziąć trzy żetony każdy innego koloru, albo dwa żetony tego samego koloru pod warunkiem, że mieliśmy minimum cztery żetony w stosie. Tak tu mogę wziąć trzy żetony w linii prostej, przy czym nie mogę wziąć złota. Złoto mogę tylko wziąć, jak biorę kartę na rękę. To jest taki właśnie joker. A więc tutaj tak samo, złoto mogę wziąć tylko z planszy, jeżeli biorę jakąś kartę na rękę, czyli blokuję sobie trochę miejsce na ręce. Bo oczywiście potem mogę kartę z ręki zagrać, normalnie ją kupując, tak jak zwykłą kartę bym kupował e, ze stosu kart wystawionych. Natomiast dalej, ja tutaj biorę trzy żetony w linii prostej bądź przekątnej, ale one muszą być koło siebie i nie może być w nich złota. E, ewentualnie mogę wziąć mniej żetonów. Na przykład jeżeli mam dwa koło siebie, no to mogę wziąć dwa. Co więcej, jeżeli idzie o same żetony, one są również wydane właśnie w takiej formie takich sztonów, tylko że są znacznie e, drobniejsze. Na przykład, no może wezmę ten sam kolor, jeżeli pozwolicie, o, zielony. Mam szmaragd, mam szmaragd, jeśli dobrze pamiętam, to były chyba szmaragdy. Zawsze mylę szmaragd, szafir, który jest który. Jak widzicie, one są dużo, dużo drobniejsze. Natomiast, no wiadomo, te są przez to le-, lżejsze, natomiast jakość wykonania jest bardzo podobna. Aczkolwiek mam wrażenie, że te z tej edycji przemysłowej, one są solidniejsze. One są w środku jakby mm, twardsze, tak w dotyku przynajmniej. Nie wiem, czy to nie, wy-, nie jest spowodowane po prostu wielkością, tak, średnicą tych, tych. No wiadomo, te są dużo lżejsze, natomiast mam wrażenie, jakby te były w środku takie twardsze, takie bardziej zbite. Te jakby były w środku bardziej takie, nie powiem, że puste, ale takie hmm, napowietrzone? Coś w tym stylu. Niemniej i tak to mm, się świetnie prezentuje. I w przypadku Splendoru dochodzi nam nowy typ żetonów. Mamy ich tylko dwie sztuki, a są bardzo często wymagane na kartach, a mianowicie o, perły. Tak, oprócz złota i oprócz e, pięciu podstawowych kolorów, czy tam pięciu podstawowych kamieni szlachetnych, mamy również perły. I perły będą często wymagane przy ważniejszych kartach. E, perł mamy dosłownie dwie sztuki. O niej jest ostra walka, ale oprócz tego dochodzą nam takie zwoje. To są, e, ja na to mówię glejty, tak, po prostu. E, za te zwoje możemy zdobyć, zanim wykonamy akcję, możemy zdobyć z planszy dowolny żeton oprócz złota. Znowu, oprócz złota. Złoto jest tylko w jednej zasadzie, ale mogę zdobyć perłę, jeżeli poświęcę coś takiego. I teraz te zwoje można bardzo łatwo, to przywi-, o właśnie, przywileje, tak to było oryginalne nazwane. Te, te przywileje, te zwoje możemy zdobyć w następujący sposób. Jeżeli ktoś zgarnie dwie perły, w sensie ma już dwie perły na stole w swoich zasobach, ty dostajesz przywilej.
Jeżeli ktoś zgarnie trzy żetony tego samego koloru, ty dostajesz przywilej. Ale również jeżeli resetujemy planszę, ponieważ kupując jakąkolwiek kartę z puli wystawionej, żetony wrzucamy do woreczka. I w momencie, kiedy przed wykonaniem akcji chcemy tą planszę uzupełnić, przeciwnik znowu dostaje zwój, dostaje przywilej, za który może, zanim wykona swoją akcję, poświęcić dowolną ilość zwojów, aby e, móc dobrać z planszy dowolny żeton. Zwojów mamy trzy. Zwojów mamy trzy, ni mniej, ni więcej. I jeżeli przeciwnik miałby zdobyć zwój, a mamy wszystkie trzy, to musimy mu oddać jeden z naszych. Także te zwoje nie mogą być permanentnie zablokowane, co również daje kolejną taką ciekawą mechanikę. I następne jakby dwie mechaniki to mamy tak. Po pierwsze, trzy tryby zwycięstwa. Nie tak jak dotąd jeden, że muszę zbierać konkretną ilość punktów, wtedy gr-, y, gra się kończy i wszyscy jeszcze rozgrywają po jednej y, turze. Nie. Tutaj oczywiście też każdy rozgrywa jeszcze po jednej turze, ale możemy zdobyć albo dwadzieścia punktów, albo dziesięć symboli koron, albo dziesięć punktów w jednym kolorze, w jednym y, stosie kolorystycznym. I to ma przełożenie na mechanikę, ponieważ już od najniższego poziomu, tak, mamy nie tylko karty, które oczywiście obniżają nam koszt w danym kolorze, ale również mogą mieć korony, mogą mieć punkty, zaraz wam coś znajdę, o, mogą mieć punkty, mogą właśnie mieć koronę, ale również mogą mieć akcje. I to jest zupełnie fajna nowość, która powoduje, że mamy kilka rodzajów akcji. Na przykład mogę ukraść komu przedmiot, znaczy żeton. Mogę wziąć żeton z, z planszy. Mogę y, dopisać tą kartę, ona jest jakby bezkolorowa i mogę dopisać do dowolnego już u mnie istniejącego szeregu. Oczywiście od niej nie mogę zacząć szeregu, ale mogę dopisać do istniejącego szeregu. Mogę zyskać dodatkową y, turę. I w ten sposób ta rozgrywka staje się o wiele bardziej taktyczna. Także jeżeli zwykły Splendor was nudził, bo był mało taktyczny, z czym się mogę zgodzić, że miejscami naprawdę był mało taktyczny, tak Splendor Pojedynek zupełnie zmienia postać rzeczy, ponieważ on jest mega taktyczny. Tu jest dużo więcej opcji. Mamy te z-, przywileje, mamy inny system zdobywania żetonów, mamy inny system dorzucania żetonów na, na planszę, mamy inny system punkta-, y, punktacji, która może zwyciężyć, mamy perły, mamy y, akcje, interakcje na kartach, tak, która powoduje, że możemy sobie podkradać coś, możemy zyskać coś z planszy, możemy mieć dodatkową y, rundę, możemy przypisać daną kartę do dowolnego szeregu i zwiększyć jego siłę. Mamy te korony. Jest tu znacznie, znacznie więcej kombinowania, a dodatkowo mamy jeszcze naszych właśnie e, możnowładców. Tyle tylko, że oprócz dawania nam punktów, tak jak to było w zwykłym Splendorze, oni dają również nam akcje. I może też jest zupełnie inny system ich pozyskiwania, ponieważ możemy pozyskać tylko dwóch przy spełnieniu konkretnych czynników. Także każdy z graczy może zdobyć po dwóch, więc jest tylko czterech e, takich e, możnowładców. To bardzo, bardzo zwiększa poziom interakcji między graczami, a jednocześnie sama rozgrywka jest krótsza niż w zwykłym Splendorze, bo tu potrafimy zeżreć co najmniej czterdzieści czterdzieści pięć minut, podczas gdy tak naprawdę w Splendor Pojedynek się nawet jesteśmy w stanie uwinąć w dwadzieścia minut. I w mojej opinii Splendor Pojedynek jest lepszy, jest tańszy, jest ciekawszy, no ale jest dostosowany też tylko do dwóch graczy. To trzeba pamiętać, że tutaj nie zagramy w trzy cztery osoby. Nie, tutaj będziemy grali tylko w dwie osoby. Także jeżeli nie mamy tak czasu, żeby grać w większej grupie, gramy tak jak ja właśnie gram w większości najczęściej z żoną, to w tym momencie Splendor Pojedynek sprawdza się idealnie i jest o wiele, o wiele lepszy od zwykłego Splendoru. Co nie znaczy, że ten zwykły Splendor jest kiepski. Nie, ja dalej uważam, że on jest dobry. Ja go zostawiam w kolekcji. Pewnie kiedyś w końcu kupię ten nieszczęsny dodatek do tego zwykłego Splendoru. Nawet wyłuskam kasę na tą mm, matę. Jak mówię, to nie są tanie rzeczy, więc też jakby nie czuję musu, że muszę je mieć. W szczególności mając właśnie pojedynek, który no, no daje mi więcej frajdy, tak? Ale jeszcze raz podkreślam, ja gram głównie w dwie osoby, bo też nie mam tak czasu grać mm, większe gry w większym gronie, bo to, no wiecie, pół dnia potrafi zejść, tak? Są rozgrywki, które nawet trwają weekend. Grałem w takie, chociażby w Twilight Imperium, czy nawet w Talizmana z dodatkami, no tam potrafił zejść cały weekend, grając po dziesięć godzin dziennie. A i tak się przegrało. A to nawet nie chodziło, że się przegrało, była zarąbista zabawa, tak? No ale wiecie, to sumarycznie to zeszło dwadzieścia osiem trzydzieści godzin. A tutaj mamy coś na dwadzieścia trzydzieści minut w dwie osoby, nie zajmuje dużo miejsca na stole, a naprawdę główka pracuje podczas zabawy. Także osobiście polecam Splendor, obie wersje są w mojej kolekcji. Będę omawiać kolejne rzeczy z mojej kolekcji, bo mam tego naprawdę jeszcze do omówienia dużo. Między innymi Pandemię, Gutenberga, Runebounda dwie edycje, Rune Warsa. No i jest tego naprawdę sporo, a mówię, co, co jakiś czas też coś jeszcze nowego sobie e, dorzucę. Także widzimy się w następnych materiałach poświęconych planszówkom. E, będą też e, omówione nowości, będą też omówione nie tylko rzeczy z Rebla, bo ja wiem, że tutaj e, dominują, ale nie tylko rzeczy z Rebla będą omówione, bo też mam w kolekcji parę innych rzeczy, też po parę innych rzeczy sięgnąłem. Mam też w planach jeszcze e, nabycie paru takich fajniejszych gier e, planszowych, które mnie bardzo interesują, a no powiedzmy nie, nie aż tak wykorzystam je na warsztaty, bardziej tutaj w moim rodzinnym gronie. Także widzimy się następnym razem i udanych wakacji nad planszą. Hej!